Skoro wiemy, że dzielna to jest kobieta, która pracuje, która działa, która jest zaangażowana w to, co robi, która to, co robi, stara się robić starannie, dobrze, z sercem, widząc sens tego wszystkiego, to pytanie, co ją ładuje, co daje jej właśnie siłę, co daje Tobie siłę, co umacnia Twoje ramiona, oprócz tego, że ćwiczenie się w pracy umacnia ramiona. Oczywiście to, co powiedziałam, nie za dużo, nie, jakby to nie jest jedyny sposób, żeby mieć te ramiona silne, bo one muszą odpocząć. Co daje Tobie siłę, co sprawia, że Twoje serce odpoczywa. I pomyśl też, jak to realizujesz w życiu, bo to, co wiesz, że sprawia Ci radość, że daje odpoczynek, albo dawało kiedyś, to pytanie, jak realizuję to w moim życiu? Czy to w ogóle ma swoją przestrzeń? Czy nie jest tak, że moja dzielność i moja aktywność jednak e, zajmuje tyle czasu w ciągu dnia, że już na to nie ma miejsca?